W czerwcu bieżącego roku uczniowie pożegnali dotychczasową dyrektor Liceum Ogólnokształcącego Genowefę Milczarek, która odeszła na emeryturę. Na jej miejsce została powołana jej dotychczasowa zastępczyni.
Nazywam się Beata Stawicka, jestem nauczycielem dyplomowanym. Ukończyłam studia wyższe na Uniwersytecie Łódzkim, uzyskałam tytuł magistra matematyki z przygotowaniem pedagogicznym. Pochodzę z Łęczycy, miejscowości znanej z legend o diable Borucie. Jestem mężatką, matką dorosłego syna. Moje pasje to siatkówka, dobra muzyka i książka. Po ukończeniu studiów rozpoczęłam pracę w szkole. Od 25 lat pracuję w Liceum Ogólnokształcącym im. Stefana Żeromskiego w Żyrardowie jako wychowawca oraz nauczyciel matematyki i informatyki. Dobrze znam zasady funkcjonowania szkoły. 5 ostatnich lat pełniłam funkcję wicedyrektora, a od 1 września jestem dyrektorem. Praca z młodzieżą to moja pasja, a funkcja dyrektora nie jest dla mnie celem samym w sobie. Ma dla mnie zarówno charakter osobisty, jak i prospołeczny. Stanowisko, które mi powierzono, jest dla mnie wyzwaniem, biorąc pod uwagę, że jest to szkoła z 95-letnią tradycją. W szkole uczy się 545 uczniów w 18 oddziałach. Szkoła może się poszczycić wysoką, kwalifikowaną kadrą pedagogiczną. Ponad połowa nauczycieli ma stopień nauczyciela dyplomowanego. W rankingu Perspektyw szkoła zajmuje 388 miejsce wśród najlepszych liceów w Polsce, a w województwie jest na 79. pozycji. Zdawalność egzaminów maturalnych od kilku lat jest wyższa od średnich w powiecie, województwie i Polsce. Nasi absolwenci z sukcesem studiują w wielu renomowanych uczelniach w kraju i za granicą. Współpracujemy z Politechniką Warszawską, której przedstawiciele prowadzą wykłady dla naszych uczniów w ramach Szkolnego Dnia Matematyki i Mini Akademii. Uczniowie we współpracy z nauczycielami realizują wiele projektów, osiągają wysokie wyniki w konkursach, olimpiadach przedmiotowych i zawodach sportowych. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że szkoła była koordynatorem europejskiego projektu Comenius, programu Komisji Europejskiej Uczenie się przez całe życie, który otrzymał status przykładu dobrej praktyki. A od 2014 roku po raz piąty jesteśmy koordynatorem projektu Erasmus+ Sztuka nie zna granic. Moja koncepcja jako dyrektora liceum będzie polegała na podnoszeniu jakości pracy szkoły we wszystkich obszarach jej działania. Priorytetem będzie skuteczne rozszerzanie aktywizujących form pracy z rodzicami, angażowanie ich w życie szkoły, kreowanie pozytywnego wizerunku placówki w środowisku oraz współpraca z organem prowadzącym. Będę kontynuowała tradycję naszego liceum poprzez wspieranie i zachęcanie młodzieży do udziału w projektach lokalnych, ogólnopolskich i europejskich.
Na płaszczyźnie artystycznej poprzez licealny festiwal sztuki muzycznej w zespole The Reds i dziennikarskiej w ramach szkolnej gazety Młode Pióra. W dalszym ciągu uczniowie naszego liceum będą mieli możliwość zdobywania certyfikatów w laboratorium ECDL i Regionalnej Akademii Cisco. Będę również inspirować i wspomagać działania uczniów w dziedzinie przedsiębiorczości w zakresie zakładania działalności gospodarczej. Szczególną pieczą otoczą inne formy uczniowskiej aktywności, np. wolontariat, którego dotychczasowa działalność przynosi uczniom wiele satysfakcji i daje możliwość współpracy międzypokoleniowej. Na zakończenie chciałabym pozdrowić Radę Pedagogiczną, społeczność uczniowską, rodziców i pracowników szkoły, z którymi jako zespół zmierzymy się z wielkim wyzwaniem, jakie będzie przygotowanie obchodów stulecia szkoły w 2020 roku.